Kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj jestem z AmelkąIññä. Amelka teraz je śniadanie. Jemy płatki na mleku i płatki sobie pobarwiłyśmy na różowo, bo dzisiaj robimy challenge, gdzie jemy wszystko na różowo. O Jezu, koteł. Ogólnie to mam kota, nie wiem, czy wiecie. Jeżeli mnie obserwujecie na Instagramie, to wiecie, później wam go pokażę. Także mam mleko i pobarwię je po prostu na różowo. Płatków niestety nie mam różowych, ale myślę, że się trochę pobarwią też, jak będzie ten barwnik. Także możemy zacząć. Pobarwiłam, teraz muszę jeszcze płatki wsypać i podgrzać. Także później wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Chyba można zaliczyć, płatki też są trochę różowe, więc zamykamy, podgrzewam. Ja zjadła parzaki z nutellą, ale tylko na śniadanie, bo jeszcze wcześniej nie wiedziałyśmy, że będziemy po prostu robić ten challenge. A ja dopiero teraz jem śniadanie i jem te różowe płatki. Ogólnie to przepraszam, że tak wyglądam, ale się strasznie źle czuję. I dzisiaj wychodzę ze znajomymi, Amelka idzie ze mną, także idziemy na miasto. Na razie jest spoko pogoda, mam nadzieję, że już tak będzie. Także no i pójdziemy pewnie na lody, także musimy sobie kupić różowe lody, pewnie truskawkowe albo malinowe. Więc widzimy się później. Różowe rzeczy, także mamy takie shake jakby z Miller Misia, nie wiem, czy to dobrze mówię, ale nigdy tego w ogóle nie piłam, żadnego smaku, także dzisiaj to przetestujemy. Truskawkowe, więc mam nadzieję, że będzie przynajmniej trochę różowe. Różowe, nie wiem, jak on to wam pokazać, o, widać trochę. I powiem szczerze, że to ładnie pachnie w miarę, ale no, boję się tego próbować.
Ja też.
Dobre! Dobre to jest. Ja go szczerze, tego naprawdę nigdy nie piłam, ale jest dobre.
Dobra.
No.
Wypij to sobie. Taki smak truskawki.
No. Myślałam, że będzie gorsze.
Ja też.
No, jest dobre. Myśmy do was teraz sobie robimy tą galaretkę. Ona jest niby trochę bardziej czerwona, ale no możemy zaliczyć, bo nie było malinowej. Potem jedziemy do sklepu, bo musimy kupić jeszcze kilka rzeczy. Musimy kupić na pewno na obiad składniki do naleśników, bo chcemy zrobić różowe naleśniki, po prostu pobarwić ciasto. I myślę, że kupimy może nektarynki albo coś z owoców różowego, nie wiem. Także zobaczymy i widzimy się w sklepie, bo trzeba, musimy jeszcze kupić też jakieś zabawki dla kota. Robię kisiel, a ja sobie tu jeszcze gotuję wodę, bo mi nie starczyło nam z tego garnka i ja robię galaretkę z racji tego, że moja galaretka się dopiero będzie robić, a ona się robi długo, to ja sobie pofarbowałam po prostu taki serek biszkoptowy na różowo barwnikiem i teraz sobie go zjem. I będziemy też dzisiaj w sklepie kupować e, jedzenie na jutrzejszy challenge, ale wam nie powiem jakiego koloru, bo to będzie niespodzianka. Także jutro też będziemy robić challenge, że jemy jedzenie jednego koloru i dzisiaj robimy różowe. Ja ogólnie uwielbiam ten serek, on jest bardzo dobry, biszkoptowy.
No. I jutro będziemy nagrywać y, zielone jedzenie. Jak wrócimy do domu, to mamy zamiar też y, zrobić naleśniki różowe, także czekajcie. I idziemy teraz już zaraz do kasy. Dawno się nie odzywałyśmy z AmelkąIññä, ale jesteśmy już w domu. Jest godzina jakoś dwudziesta ileś, nie wiem. Będziemy zaraz jeść pewnie nektarynki, bo wcześniej jakąś godzinę temu jadłyśmy naleśniki i nagrywam wam, także idziemy teraz jeść nektarynki pewnie i później się pewnie do was odezwie. Niedługo idziemy spać z AmelkąIññä i jutro jeszcze jemy śniadanie na różowo, a później już po śniadaniu musimy jeść na zielono i nagrywamy kolejny odcinek, więc widzimy się jutro rano. Hejka, my dopiero wstałyśmy y, niedawno i teraz będziemy jeść płatki na mleku i kupiłyśmy takie specjalne różowe i zielone, takie wieście mieszane, także wyjmiemy teraz y, wszystkie różowe i po prostu je sobie y, zrobimy z różowym mlekiem i potem już potem będziemy jeść zielone jedzenie, ale to już w następnym filmiku. Także idziemy robić płatki. Okej, my teraz będziemy jeść płatki i przyszło się z wami pożegnać, także jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i zapraszam do następnego, gdzie jemy zielone jedzenie.